pierwszego listopada to doskonała okazja, by po raz kolejny, po raz jedenasty rozpocząć kwestę. Odnawiamy żołnierskie groby. O szczegółach, o tym, kto zbiera w tym roku, kto może zbierać i na jaki cel zostaną te pieniądze przeznaczone, powie burmistrz Tomaszowa Lubelskiego, pan Wojciech Żukowski.
Tak, po raz jedenasty będziemy uczestniczyli w szczególnym wydarzeniu, jakim jest kwesta na rzecz grobów żołnierskich, miejsc pamięci na terenie Tomaszowa Lubelskiego. Odwiedzamy groby najbliższych, ale też pamiętamy o tych wszystkich, którzy w przeszłości walczyli o naszą niepodległość, którzy są właśnie pochowani na cmentarzach w Tomaszowie. Staramy się, aby te miejsca były odpowiednio upamiętnione, dlatego apeluję do wszystkich i proszę, aby ci, którzy jeszcze nie zgłosili się w tym roku do tej kwestii, nie uczestniczą albo nie planowali uczestniczyć, zgłaszajcie się do Urzędu Miasta w Tomaszowie Lubelskim, do Wydziału Oświaty. Potrzebujemy większej liczby wolontariuszy, aby właśnie po raz kolejny ta kwestia mogła się odbyć. Dotychczas zebraliśmy prawie dwieście tysięcy złotych, które zostały przeznaczone właśnie między innymi i na ten cmentarz, i na te wszystkie miejsca, które zostały odnowione. Proszę pamiętać, że jest to też wspólna nasza powinność. Zapraszamy. jedenasta kwesta, potrzebujemy wolontariuszy, są jeszcze wolne miejsca.